dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się nowy album zespołu The Rasmus o nazwie Weirdo. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Według Spotify wydawnictwo zawiera dziesięć utworów i trwa prawie trzydzieści trzy minuty. Album promuje pięć singli. Zespół promocję najnowszego wydawnictwa rozpoczął już pod koniec zeszłego roku, kiedy to dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego otrzymaliśmy pierwszy singiel. Był nim kawałek Rest in Pieces w formie wideo z tekstem utworu na ekranie. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się klip do kawałka Creatures of Chaos. szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku zespół zaprezentował słuchaczom trzeci singiel, którym był kawałek Break These Chains. jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na kanał YouTube kapeli wrzucony został teledysk do utworu Love is a Bitch. Ostatnim póki co singlem promującym wydawnictwo jest kawałek Weirdo, do którego klip pojawił się w dniu premiery krążka. Nie jest to moje pierwsze spotkanie z twórczością zespołu The Rasmus. Ich największe hity, między innymi In the Shadows czy No Fear, były przeze mnie bardzo często słuchane. Dlatego też, gdy znalazłam informację o tym, że kapela zaprezentuje fanom nową pozycję wydawniczą, ucieszyłam się i z niecierpliwością czekałam na dzień premiery. Po przesłuchaniu najnowszego materiału muszę przyznać, że było warto. Zaczynając od kwestii muzycznej, to przyznam szczerze, że znalazłam na tym albumie to, za co uwielbiam ten zespół. Mocne, rockowe granie z bardzo wyrazistymi liniami gitary to coś, w czym zakochałam się kiedyś, słuchając utworu In the Shadows. I takie właśnie kompozycje dostałam na tym albumie. Słuchanie tego krążka powodowało u mnie ekscytację. Kawałek po kawałku. Każdy jeden jest świetny. I każdy jeden ma w sobie niesamowitą moc, dla której czekałam na tą płytę.
Melodie zagrane na gitarach w każdym utworze są fantastyczne i to dzięki nim najnowsza propozycja zespołu The Rasmus jest tak wspaniała. Muszę przyznać, że wokalista nadal ma w swoim głosie to coś, co mnie do niego przyciąga i słucham każde słowo śpiewane przez niego ze skupieniem i ekscytacją. Barwa głosu artysty idealnie pasuje do muzyki zespołu. Jego charakterystyczny wokal powoduje, że twórczość kapeli trafia idealnie w mój gust. Jeszcze chwilka o gościnnych występach. Te fenomenalnie dopełniają całość i świetnie współgrają z muzyką kapeli. Dobrze, przyszła pora na wybranie trzech najlepszych utworów z najnowszego krążka zespołu The Rasmus. Są to Bad Things, czyli kawałek, który jako pierwszy wpadł mi do głowy, gdy słuchałam tego albumu. To kompozycja, która ma niezwykłą moc i cudowną linię gitary. Ta wita słuchacza już na samym początku. Refren jest bardzo chwytliwy, co powoduje, że przyjemnie słucha się tego utworu. Creatures of Chaos, czyli kawałek, który jest singlem promującym wydawnictwo. Muszę przyznać, że jeżeli tak zaczyna się album, to musi on być godny polecenia. I z takim mamy tutaj do czynienia. Ta kompozycja jest naprawdę rewelacyjna i bardzo energetyczna. Zdecydowanie będę wracać do tego utworu. Weirdo, czyli póki co ostatni singiel promujący album. Melodia gitary, która wita nas na początku, jest hipnotyzująca i w cudowny sposób zachęca do słuchania całego kawałka. Moim zdaniem to bardzo dobry wybór na utwór promujący płytę. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Rest in Pieces, Banksy oraz I'm Coming For You. Najnowszy album zespołu The Rasmus idealnie trafił w mój gust. Cieszę się, że kapela nadal gra tak energetyczną, rockową muzykę, pełną mocnych, gitarowych brzmień, które zostają w głowie na długo.
Trzy odsłuchy minęły mi bardzo przyjemnie i wiem, że będę do tego albumu wracać. Takie właśnie kompozycje uwielbiam. Wyrazista gitara i cudowny wokal to połączenie, którego mogę słuchać praktycznie bez przerwy. Uwielbiam głos wokalisty zespołu The Rasmus. Jego wokal jest tak niesamowity, że każdy jeden odsłuch najnowszego albumu powodował we mnie te same pozytywne emocje. Najnowsza propozycja wydawnicza kapeli to pozycja obowiązkowa dla największych fanów i nie tylko. Myślę, że każdy entuzjasta rocka powinien znaleźć na tym albumie coś dla siebie. Podsumowując, jestem zachwycona. Najnowszy krążek zespołu The Rasmus jest energetyczny i bardzo gitarowy. Rockowe brzmienia, które na nim usłyszymy, mają w sobie coś, co powoduje, że w wolnej chwili wrócę do tego albumu. Ja serdecznie polecam. A wy słuchaliście najnowszego krążka zespołu The Rasmus? Jakie są wasze odczucia? Napiszcie proszę w komentarzu. Ja standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!